Ile można zarobić na imporcie produktów smart, na przykład z wbudowanym AI? Zróbmy sobie analizę importową. Słuchajcie, okulary z wbudowanym Bluetooth, głośnikami, a nawet AI bezpośrednio w chińskiej fabryce znalazłem za 10 dolarów. W polskich sklepach cena się waha. Przyjąłem specjalnie tą niższą, około 200 zł. Co ważne, jest instrukcja, jest CE, także produkt wygląda ciekawie importowo. Pierwsza informacja to MOQ, czyli ile takich okularów trzeba by zamówić bezpośrednio w fabryce, żeby fabryka w ogóle nam je sprzedała. W tym wypadku jest to 2000 sztuk. W przypadku elektroniki użytkowej przeważnie będzie to 2-3 tysiące sztuk, jeżeli kupujesz oczywiście bezpośrednio u producenta. Kolejna kwestia, którą sprawdziłem, to cło. Już wcześniej sprawdziłem w Ishtarze, że wynosi zaledwie 0%. W przypadku VAT-u nie ma niespodzianki, 23%, czyli dość standardowo. Transport sprawdziłem wcześniej na shiphub.pl. Podobne wyceny transportu 2000 sztuk to około 1200 dolarów. Jeżeli chodzi o dodatkowe koszty, jak chociażby kontrola jakości czy wysyłka sampli, przyjąłem dodatkowo 500 dolarów, więc cały koszt importu okularów z wbudowaną sztuczną inteligencją to 26,5 tysiąca dolarów. Z założeniem, że uda Ci się sprzedać wszystkie 2000 sztuk, to można zarobić nawet 300 tysięcy złotych. Myślę, że szczególnie pod e-commerce produkty z AI będą teraz na czasie. A po więcej pomysłów na import z Chin zaobserwuj.